Jeśli kiedykolwiek interesowały Cię poleasingowe komputery Tiny Mini Micro, to na pewno wiesz, że wybór ofert na takie urządzenia jest przeogromny. Szukając dobrej okazji można trafić na przykład na takie cudeńko. Lenovo ThinkCentre M600 Tiny. Wszystko wydaje się być ok, bo przecież to jest renomowany producent, model ze znanej linii, wygląda jak każdy inny komputer Tiny, a do tego w naprawdę dobrej cenie. Tyle tylko, że to nie jest komputer. Bo prezentowany właśnie Lenovo M600 Tiny to cienki klient. O tym, czy to źle, czy może jednak dobrze, porozmawiamy sobie w tym filmie. Zapraszam. Jeśli jeszcze nie spotkałeś się z czymś takim jak cienkie klienty, nazywane także terminalami, to jest to taki, a jakże, komputer, ale mocno ograniczony, jeśli chodzi o możliwości rozbudowy oraz wydajność. Chociażby dlatego, że w terminalach procesory są wlutowane na stałe. W zamian dostajemy przeważnie niskie zużycie energii oraz pasywne chłodzenie, no i niską cenę na rynku wtórnym. Jeśli zainteresował Cię ten temat, to więcej dowiesz się z mojego wielkiego porównania cienkich klientów, do którego link znajdziesz w opisie oraz w prawym górnym rogu ekranu. Ale wracając do bohatera tego filmu. Obudowa o wymiarach około 18 na 18 na 3,5 cm wykonana jest z blachy, poza frontem, który jest plastikowy. Z zewnątrz nic nie wskazuje na to, że jest to cienki klient, wręcz przeciwnie, ThinkCentre M600 wygląda jak typowy komputer Tiny Mini Micro. Zastosowane materiały i wykonanie obudowy jest na najwyższym poziomie, no ale wiadomo, w końcu to Lenovo. Na froncie umieszczono przycisk zasilania z wbudowaną diodą zasilania, diodę aktywności dysku, gniazdo USB 3.0 typu A, gniazdo mini jack dla mikrofonu, gniazdo mini jack audio combo słuchawki mikrofon, gniazdo USB 3.0 typu A umożliwiające ładowanie urządzeń mobilnych, a resztę frontu zajmuje perforowana kratka ułatwiająca chłodzenie wnętrza. Z tyłu natomiast znajduje się typowe dla Lenovo prostokątne złącze zasilania 20 V, złącze DisplayPort, złącze USB 3.0 typu A, drugie złącze DisplayPort, złącze USB 2.0, kolejne złącze mini jack audio, tym razem do podłączenia słuchawek lub głośników i dwa złącza USB typu A, jedno 2.0, a drugie 3.0. Ponadto jest tutaj zaślepka dla zewnętrznej anteny Wi-Fi, gniazdo gigabitowego Ethernetu, opcjonalne złącze szeregowe RS-232, aczkolwiek w innych egzemplarzach może tutaj być albo zaślepka, albo gniazdo DisplayPort, śruba zamykająca obudowę, gniazdo blokady Kensington oraz otwory chłodzące wnętrze. Boki urządzenia są gładkie, poza naklejką nic się na nich nie znajduje. Podobnie jest na górze obudowy, oprócz naklejki i loga Lenovo gładko i pusto. Na spodzie obudowy znajdują się cztery gumowe nóżki oraz tabliczka znamionowa. Nie ma natomiast mocowania VESA do monitora.
W zestawie znajdował się także oryginalny 65W zasilacz Lenovo podający napięcie 20 V przez prostokątną wtyczkę. Zakupiony przeze mnie egzemplarz wyposażony jest w dwurdzeniowy i dwuwątkowy procesor Celeron N3000, 4 GB pamięci RAM DDR3L, dysk flash o zatrważającej pojemności 16 GB oraz gigabitowy interfejs sieciowy oparty o układ Realteka RTL 8168. Tak M600 Tiny wygląda z zewnątrz, a żeby zajrzeć do środka, to trzeba odkręcić pojedynczą śrubę z tyłu, a następnie zsunąć górną część obudowy w kierunku do frontu. I to, co tutaj teraz zobaczymy, będzie mocno zależne od procesora, jaki jest zainstalowany wewnątrz, bo na przykład w przypadku czterordzeniowego Pentiuma najpewniej zobaczycie to. Ale w przypadku, kiedy w środku jest Celeron, to zobaczycie to. Link do filmu, z którego zapożyczyłem tę stopklatkę, a który recenzuje wersję z Pentiumem, znajdziecie w opisie oraz w prawym górnym rogu ekranu. A tymczasem wróćmy do mojego Celerona. Otóż całe, ale dosłownie całe wnętrze wypełnia ogromny radiator. Co prawda prześwitują tutaj pojedyncze elementy, ale żeby cokolwiek tutaj dołożyć czy wymienić, to tak naprawdę trzeba zdjąć radiator z procesora. W tej chwili widoczny jest kawałek slotu na pamięci RAM, dysk flash i część slotu M2 z kluczem AE. Jest tutaj także 22-pinowe złącze SATA z zasilaniem, ale z powodu bliskości radiatora podłączenie czegokolwiek do tego złącza jest niemożliwe. Żeby dobrze się wszystkiemu przyjrzeć, muszę zdjąć ten wielgachny kawałek aluminium. W tym celu odkręcam 6 śrub, dwie z krawędzi i 4 wokół procesora. No, i tutaj znajduje się ta niemiła niespodzianka, jeśli chodzi o Lenovo ThinkCentre M600 Tiny. Chodzi o wlutowany na stałe procesor Celeron N3000, bo jak wspomniałem wcześniej, M600 jest cienkim klientem, a nie typowym komputerem. Procesora nie wymienisz. W produkcji były jeszcze modele z procesorami Celeron N3010, N3050, J3060, wszystkie dwurdzeniowe i dwuwątkowe, a także z czterordzeniowymi i czterowątkowymi procesorami Pentium N3700 i J3710. Z tego, co udało mi się ustalić, Celerony są chłodzone pasywnie, natomiast Pentiumy posiadały mniejsze radiatory przykrywające tylko procesor oraz wentylator obok. Poniżej procesora na płycie głównej umieszczono pojedynczy slot na pamięci SODIMM DDR3L 1600. To oznacza, że maksymalnie można tutaj wrzucić 8 GB RAMu i taki też moduł sam tutaj zainstalowałem. Na lewo od procesora znajduje się slot M2 przeznaczony na dyski SATA. Dyski NVMe w tym slocie nie są wykrywane. Można tutaj zainstalować dyski w formacie 2242 oraz 2280. Montaż jest beznarzędziowy z wykorzystaniem tych zapinek, które i tak same się otwierają.
W zestawie znalazł się dysk o pojemności 16 GB, który w zasadzie i tak trzeba wymienić na coś większego. Tuż obok znajduje się wyniesione 22-pinowe złącze SATA z zasilaniem. To złącze w wersji z Celeronem jest zablokowane przez radiator, ale w Pentiumach jest ono wykorzystywane. Tutaj nawet widać kołki, na których mocowane są sanki z dyskiem 2,5 cala. W lewym dolnym rogu umieszczono slot M2 z kluczem AE z wyprowadzoną jedną linią PCI Express 2.0. Slot jest przeznaczony dla karty Wi-Fi, ale w sumie można w nim użyć dowolnej karty rozszerzeń. Sprawdziłem dwie różne gigabitowe karty sieciowe i działają one dobrze. Trzeba tylko wziąć pod uwagę, że jest tutaj naprawdę mało miejsca, zarówno jeśli chodzi o długość i szerokość karty, bo ograniczają obudowa, moduł z LEDami i kondensatory, jak i wysokość karty, którą w całości przykrywa radiator. Z innych ciekawych rzeczy to mamy tutaj zworkę resetującą pamięć CMOS, a pod opcjonalnym portem szeregowym RS-232 znajduje się złącze dla wentylatora. I to w zasadzie tyle, można całość poskręcać z powrotem. A wiecie co? Drażni mnie ten radiator. Muszę coś z tym zrobić. Pamiętajcie, że bieżąca operacja jest wykonywana przez totalnego ignoranta, dlatego nie próbujcie tego sami w domu. Ostrzegłem. A jeśli na sali jest jakiś inspektor BHP, to lepiej niech teraz zamknie oczy, bo dalsze oglądanie grozi zawałem. No, teraz lepiej. Teraz można bezproblemowo podłączyć dodatkowy dysk 2,5 cala. Od razu sprawdzimy sobie, jak będą wyglądać temperatury po takiej modyfikacji, bo testy wydajności i pomiary temperatur dla stanu, nazwijmy to fabrycznego, wykonałem już wcześniej. Do BIOSu można wejść, naciskając klawisz F1 podczas startu urządzenia. Naciskanie klawisza F12 uruchomi menu startowe, w którym można jednorazowo zmienić urządzenie, z którego uruchomi się terminal. Pracujący w trybie tekstowym BIOS, jak to w cienkich klientach, ilością dostępnych opcji szału nie robi, ale przynajmniej jest czytelny. W menu Main, poza zmianą języka i czasu systemowego, w podmenu System Summary można sprawdzić bieżącą konfigurację sprzętową komputera. W menu Devices Video Setup można ustawić ilość pamięci RAM, jaka będzie przeznaczona dla modułu graficznego. W menu Advanced CPU Setup znajduje się domyślnie wyłączona opcja wirtualizacji. Wspominam o tym dla formalności, bo w przypadku tego Celerona o wirtualizacji to generalnie powinno się zapomnieć. W menu Power After Power Loss można skonfigurować sposób zachowania terminala po przywróceniu zasilania. W menu Startup znajduje się cała sekcja konfigurująca współpracę z systemami Legacy i UEFI. I tutaj ciekawostka, na domyślnych ustawieniach Ventoy wygląda i działa okrutnie, ale przynajmniej taki OPNsense startuje. Natomiast po zmianach, które na logikę powinny działać, Ventoy wyglądał i funkcjonował dobrze, za to OPNsense przestał się uruchamiać. I to tyle ciekawego, jeśli chodzi o BIOS. Żadnych ustawień dotyczących zmian wydajności systemu tutaj nie ma, jest tylko minimum tego, co niezbędne.
No, to teraz to co najważniejsze, bo trzeba sobie powiedzieć, jak ThinkCentre M600 Tiny chodzi. Chociaż słowo chodzi jest tutaj użyte trochę na wyrost, bo pełza zdecydowanie lepiej oddaje wydajność tego terminala, a w zasadzie to brak wydajności. Bo prawda jest taka, że zastosowany tutaj Celeron N3000 to demonem prędkości nie jest. Wyniki benchmarków syntetycznych pokazują wyraźnie, że jesteśmy w ogonie całej stawki i generalnie jest słabo. Najsłabszy komputer Tiny, taki z wymiennym procesorem, jaki posiadam, czyli Lenovo M73 z rachiatyczną i3 4130T, wykręca wyniki 4 do 6 razy lepsze. No po prostu miazga. Wydajność energetyczna z ilością punktów benchmarku na wat też nie powala, ale tutaj uczciwie trzeba przyznać, że po pierwsze jest ona trochę lepsza niż wspomnianego już i3 4130T w Lenovo M73, a po drugie wynika to nie tyle z dużego zużycia energii przez M600, co z jego bardzo lichej wydajności. Bo prawda jest taka, że zużycie energii jest symboliczne. I tutaj zaczynają się plusy tej konstrukcji. W bezczynności M600 Tiny wciąga 5 W energii. Obciążony w pełni programem stres nie przekracza 7 W, a w trakcie benchmarku graficznego GL Mark II najwyższe stabilne zaobserwowane zużycie energii nie przekroczyło 12 W. To w przypadku Golasa z zainstalowanym Debianem, ale wyprzedzając trochę fakty, pokażę Wam jeszcze zużycie energii dla scenariusza, w którym M600 z dodatkową gigabitową kartą sieciową na M2 z odpalonym OPNsense z pendrive'a, bo to też zużywa trochę energii, robi za router. Na dole wykresu umieściłem bezczynność bez dodatkowych gadżetów jako punkt odniesienia. Po dołożeniu akcesoriów w bezczynności pobierane są 3 W więcej, czyli zużywane jest około 8 W. Natomiast niczym nieograniczony routing pochłania 8,5 W energii, chyba że dołożymy do tego routingu jeszcze tunel WireGuard, to wtedy zużycie skoczy do 8,7 W. No więc to nie jest dużo. A można jeszcze urwać coś około 1 W, odpalając OPNsense'a z dysku, a nie z pendrive'a. Te niewielkie ilości energii plus potężny radiator powodują, że Lenovo ThinkCentre M600 Tiny praktycznie w ogóle się nie grzeje. W bezczynności najcieplejsze punkty na zdjęciu to pendrive z systemem i kawałek PCB, gdzie jedno i drugie to około 30 stopni Celsjusza. W tym czasie radiator ma zaledwie 27 stopni. Po pełnym obciążeniu programem stres po 10 minutach ponownie najcieplejszy jest pendrive i kawałek PCB, tym razem jest to tylko 4 stopnie więcej, bo 34 stopnie Celsjusza. Natomiast temperatura radiatora wzrosła do zaledwie 31 stopni. A teraz to samo dla zmniejszonego chłodzenia. W bezczynności to, co pozostało z radiatora, nagrzewa się do jakichś 31 stopni Celsjusza. Po 10 minutach obciążenia stresem radiator nagrzał się do 34 stopni Celsjusza. Z tego wynika, że po odcięciu prawie połowy radiatora jego temperatury wzrosły zaledwie o około 4 stopnie Celsjusza i myślę, że negatywnego wpływu na pracę terminala mieć to nie będzie. Sprawdziłem jeszcze, do jakiej temperatury rozgrzewa się sam procesor podczas 10 minut Cinebencha R23 i okazuje się, że zarówno dla oryginalnego rozmiaru radiatora, jak i po ucięciu połowy maksymalna temperatura procesora nie przekracza 65 stopni, a jedyna różnica polega na tym, że przy mniejszym radiatorze temperatura szybciej dochodzi do tej granicy. Dławienie termiczne nie wystąpiło w żadnym z obu wariantów. Czyli jak dla mnie to ta modyfikacja jest udana i można tak zostawić, mając możliwość podłączenia dodatkowego dysku 2,5 cala.
Dla formalności dodam, że pasywnie chłodzony ThinkCentre M600 Tiny z Celeronem N3000 nie wydaje oczywiście żadnego dźwięku, stąd też brak pomiarów sonometrem. Natomiast wersja z procesorem Pentium jakiś wentylator ma, ale nie mam pojęcia, jak się sprawy mają z kulturą jego pracy. Zakładam, że w przypadku tej mocniejszej wersji z jakimś słyszalnym dźwiękiem trzeba się będzie jednak liczyć. No to wiemy, że zastosowany tutaj Celeron N3000 jest bardzo oszczędny, zarówno jeśli chodzi o zużycie energii, jak i wydajność, jaką oferuje. Tak to wygląda w benchmarkach, ale jak się to przekłada na rzeczywiste wrażenia z użytkowania? No słabo, naprawdę słabo. ThinkCentre M600 do użytkowania jako komputer na co dzień absolutnie się nie nadaje. Zarówno pod Windowsem 10, jak i Ubuntu Mate sprzęt ma problem z ogarnięciem gołego systemu operacyjnego, a co dopiero jakieś praktyczne zastosowanie. Zdecydowanie za często interfejs użytkownika się zacina, a przeciąganie czy skalowanie okien potrafi być wyzwaniem. Odtwarzanie YouTube'a w 720p rwie i to mocno, za to 480p działa w miarę ok. A w ogóle to pod Windowsem M600 potrafi w bezczynności trzymać zużycie procesora na 100%, bo tam cały czas coś się w tle dzieje i zajmuje te oba mizerne rdzenie. Na szczęście Ubuntu pod tym względem jest dużo łaskawsze. Innymi słowy, jako komputer na co dzień, nawet tylko do internetu, absolutnie nie. Są inne, lepsze opcje. Ale spoko, to nie oznacza od razu wizyty w punkcie selektywnej zbiórki odpadów. M600 z Celeronem N3000 można zastosować wszędzie tam, gdzie nie jest wymagana wysoka wydajność, ale zależy nam na ciągłości usługi. Ta ciągłość to także w kontekście niskiego zużycia energii i braku ryzyka przegrzania się maszyny. Jedno z takich zastosowań postanowiłem dla Was przetestować. A konkretnie będzie to router zmajstrowany z M600 z dodatkową kartą sieciową podpiętą przez M2 pod kontrolą OPNsense'a. Przy okazji da to pogląd na to, co potrafią mini PC, tak zwane software routery, z podobnymi Celeronami, którymi aktualnie zalany jest AliExpress. Instalacja karty sieciowej jest w miarę bezproblemowa. Gigabitowa karta oparta o układ Intel i210 zmieściła się bez problemu, nawet bez wycinania radiatora. Druga karta, którą posiadam, z Realtekiem RTL 8168, jest trochę za długa i koliduje z jednym elementem płyty, ale w sumie też da się ją zamontować bez większych problemów. Gniazdo RJ45 trzeba jakoś wyprowadzić na zewnątrz, na przykład przez poszerzony otwór na opcjonalne złącze RS232 albo frontem. Ja do celów testowych wszystko zostawiłem po prostu na pająka. OPNsense zostało uruchomione w trybie live z pendrive'a. I tutaj dwie uwagi. Pierwsza, ustawienie BIOSu w sekcji CSM zostawcie na domyślnych, bo u mnie tylko tak OPNsense skutecznie się uruchamia. Druga, OPNsense lepiej zainstalować na dysku, wtedy urwiemy mniej więcej 1 W zużycia energii, który w trybie live pochłania pendrive. Test polegał na przepuszczeniu maksymalnie szerokiego strumienia z jednej sieci do drugiej przez 60 sekund, zgodnie ze schematami, które widać właśnie na ekranie. W drugiej części połączenie pomiędzy klientem a routerem było realizowane przez tunel WireGuard, który wymagał od tego bidnego Celerona dodatkowej pracy w postaci szyfrowania ruchu. Okazuje się, że z dwoma kartami gigabitowymi wąskim gardłem jest procesor, który potrafi przerutować około 480 megabitów na sekundę jednym strumieniem bez szyfrowania.
Trochę lepiej wygląda to przy 8 równoległych nieszyfrowanych połączeniach, bo wtedy maksymalna przepustowość takiego routera podchodzi pod 580 megabitów na sekundę. Natomiast jeśli do tego równania dołożymy WireGuarda, to w przypadku pojedynczego połączenia jestem w stanie przecisnąć niecałe 200 megabitów na sekundę i widać wyraźnie, że teraz procesor musi się już napocić, bo w tym przypadku zdycha zupełnie interfejs OPNsense'a. W przypadku 8 szyfrowanych połączeń wydajność procesora Lenovo M600 Tiny kończy się na około 245 megabitach na sekundę i podobnie jak przed chwilą dashboard umiera w trakcie testu. W obu przypadkach po zakończeniu testu odświeżenie dashboardu w przeglądarce przywróciło jego funkcjonowanie. Zużycie energii przy takim zastosowaniu, jak już wcześniej pokazałem, to niecałe 9 W. Dla mnie z powyższego wypływa wniosek taki, że na jakieś zapasowe łącze czy do offsite backupu na działce to taki terminal wydaje się być idealny. No a poza tym to można wykorzystać takiego cieniasa jako DNS Pi-hole, można postawić na takiej maszynie serwer bazodanowy typu InfluxDB do zbierania danych, można też do zastosowań domowych postawić chociażby takiego Zabbixa. Tak naprawdę jest mnóstwo usług, które nie są wymagające względem procesora i na Celeronie N3000 z 8 GB RAMu będą chodzić przyzwoicie. Oczywiście nie wszystkie naraz. Ok, to by było na tyle. Podsumowanie. Lenovo ThinkCentre M600 Tiny to nie komputer. To cienki klient o mizernej wydajności, ale także o niskim zużyciu energii, który pod obciążeniem ledwo co się nagrzewa. Bez możliwości wymiany procesora i z lichymi możliwościami rozbudowy. Ale w rękach hobbysty, który zdaje sobie sprawę z jego ograniczeń, może być użytecznym narzędziem, które będzie niezawodne i ekonomiczne zarówno w zakupie, jak i w eksploatacji. Jest to dobre narzędzie dla tych, którzy wiedzą, czego chcą i wiedzą, jak to zrobić. Za to na pewno nie nada się na komputer do użytku na co dzień, zdecydowanie szkoda pieniędzy na takie rozwiązania. Zaryzykuję stwierdzenie, że jeśli nie jesteś pewny, czy akurat w Twoim przypadku M600 się sprawdzi, to można bezpiecznie założyć, że nie i powinieneś szukać czegoś innego. Najlepiej czegoś, co pozwoli na wymianę procesora i dołożenie większej ilości RAMu lub przynajmniej wydajniejszego cieniasa. Jakiego? Tego dowiesz się z mojego wielkiego porównania wszystkich cienkich klientów. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, napisz proszę w komentarzu, tylko dla odważnych, no i jak zawsze sekcja komentarzy jest wasza. Ucieszy mnie także zostawiona subskrypcja i łapka w górę. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie do końca i do następnego. Cześć!